Siemanko, siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry z serii Resident Evil dwa. Ostatni odcinek skończyliśmy w tym oto pomieszczeniu. Musimy, tak po, pokrótce przypomnę wam, że musimy znaleźć antidotum dla Sherry, dla tej dziewczyneczki. E, aha, przeładowałem sobie. Nie, z powrotem. E, I już chyba coś mamy dla niej, czy nie mamy? No nie wiem, ona, ona twierdziła, że, że, że już mamy. No to dobra, jeżeli coś jest, to idziemy zobaczyć. Mapę sobie włączymy. Laboratorium. E, laboratorium. No to mam dla niej tą odtrutkę, czy nie mam dla niej tej odtrutki, bo już w końcu nie pamiętam. Chyba mam. Chyba mam, bo tutaj brałem stąd. Dobra. W takim razie muszę się wrócić teraz. No nic, to idziemy do Sherry. Musimy ją znaleźć teraz. O tak, czekałem na ciebie. Dzień dobry, tatusiu. O, jaka masakra.
Your ass again? William!
Oho.
This ends now.
O! Sypnęła go antidotum jakimś. No i co?
What the hell is this thing?
That was my husband.
Mężuś! Mężuś! Wnerwił się coś. O! Cutscenka ta.
She is my creation!
Aha.
William!
A William sobie to wstrzyknął chyba.
I should have killed him while I had the chance. I don't know why, I just couldn't do it.
He was your husband.
No tak.
Honestly, we were more married to our work than each other.
But what about Sherry? How could you just leave her all alone while Raccoon City burned to hell?
I couldn't let my daughter grow up in a world with the G-virus in it.
Oho.
That's no excuse.
No i do widzenia. Uuu. Patrz, jeszcze się pozbierał, skubaniec.
I got this.
Ole, kurde, zawzięte bydle. O kurde. Jakie to wielkie.
I'm sorry, William.
No chyba niewiele to dało.
No. I got this. You should take care of Sherry.
Aha. Nie, to ja chyba wolę na odwrót.
You don't know what you're up against.
No pewnie, ja wolę na odwrót.
A damn good idea.
Nie, nie.
Whatever you do, don't stop until it's finished.
Nie.
Trust me.
No nie wiem.
This ends now.
Mhm.
Class A P G Lab quarantine until target is neutralized.
Wal się, gnoju. Ładuj to. Amunicja. Dobra, jedna. Amunicja druga. Nie wiem, czy to mi coś da. Ładuj to. Ładuj to. Bo on się pozbierał do kupy. O-o. O-o. Czekaj, bo ja z wrażenia aż... O, uciekłem mu. O! <laughs> Za szybko się cieszyłem. Ekwipunek włączaj. Zaraz weźmiemy, czekaj. A, tego. Aha, bo przecież ja tutaj mam. Dobra, i tu na plecach jeszcze masz. Jo, dziękuję, ty jesteś zdziczały jakiś chłopie. Oczko. O, coś ma z przodu. Nie, no nie chowaj tego, nie chowaj! Jej, udało mi się. Chyba. Nie gadaj, że to padło, bydle. Padłeś? Powstań, Powerade.
Target has been neutralized.
O!
Ending quarantine.
Nieźle. Co tutaj macie dobrego jeszcze? Aha. Sobie pozbieram chociaż staw. Jakaś mocna amunicja.
No, Claire jest zdecydowanie łatwiej, bo widzę, że ona, kurde, ma z tego granatnika dobry użytek.
Service lift is now operational.
Winda towarowa działa. Super. Może sobie coś wypijemy. Uleczymy się tym sprayem. Czy tu coś jeszcze jest? Chyba już tutaj nic nie znajdę. Dobra, amunicja załadowana. No nie, leży bydle, no. No dobra, to idziemy na górę. Niemożliwe, że on już nie żyje. Jakoś za szybko poszło.
Gotta get back to Sherry.
O, pryskali cię. Bezczelne dranie. Gdzie ona jest? Gdzie ta Sherry? Chyba dobrze idę, bo już nawet nie pamiętam. A chyba dobrze. East Area? Kurczę, nie pamiętam. Mapa. Tak, to tam... Czekaj. Pokój wypoczynkowy. O, to tam muszę iść. Do North Area. Tak. Czego? A, Access denied. A czemu? Nie mam tej bransoletki do tego jeszcze? No to jakim cudem? E, laboratorium biologiczne. Mm, no nie, tam nic nie było już. Szklarnia. No, no dobra. Idę tu. Ten leży powyginany jakiś. Czekaj, tu? Tu.
Hey!
Ta żyje, ale ta chyba...
Make it.
A ta chyba już nie bardzo.
My mom needs help.
Annette?
Nie, żyje.
Sherry, how are you?
Myślałem, że już nie.
Okay. You don't look so good.
No ale daje radę. No, chyba niekoniecznie. <laughs> Masakra.
Look at the screen.
Oh, thank God.
So Sherry's gonna be all right?
She'll be weak for a little while, but yes, she's free of the G-virus.
Did you hear that?
Nice. Nice.
Uh,
Ona, ona jest okej, ale ta chyba nie bardzo. Jeszcze nas zje tutaj.
What happened to her?
She was attacked by the monster.
don't, don't worry about me.
Mieli sprzeczkę z tatą.
Take my daughter to safety.
O, dostaliśmy tą.
I'm sorry, Sherry,
Do bransoletki.
for everything. Your life is what is important. Uh,
We can't just leave her here.
You're right, we can't.
Attention, unauthorized removal of a level four virus detected. Facility lockdown initiated.
What does that mean?
Self-destruct sequence will begin when lockdown is
it's a self-destruct code.
Aha. Czyli trzeba stąd wiać.
In case the G-virus leaves the building.
Unauthorized removal of a level four virus detected. Facility lockdown initiated. Self-destruct sequence will begin when lockdown is complete.
Please save my daughter.
Attention, unauthorized removal of a level four virus.
No!
No i się przekręciła nam Annette.
Sherry? Sherry, we gotta say goodbye to your mom.
Musimy stąd wiać. Dawaj, Sherry.
Come on, please say goodbye. Please, Sherry.
Detected.
Listen.
Initiated.
She loved you, okay?
Self-destruct sequence will begin when lockdown is complete.
We really gotta get going. Come on.
Attention, unauthorized removal detected.
No, uciekajcie, uciekajcie, dziewczyny.
Facility lockdown initiated. Self-destruct sequence will begin when lockdown is complete.
You were right about this jacket.
Attention,
I'm so lucky to have you.
Dobra. Już, koniec czułości.
Talk more about that later. We gotta hurry now.
Wiejemy stąd.
Come on.
Okej. Mm. Dobra, założona jest na opaskę.
Sherry, can you walk faster?
unauthorized removal of a level four virus
Yeah.
I don't want to rush you, but
detected. Facility
Dobra,
we have to go.
attention.
spadamy stąd.
Self-destruct sequence initiated. Use the central elevator to evacuate immediately to the bottom of the train platform.
Dawaj, Sherry, dawaj.
Attention, self-destruct sequence
Access granted.
Let's get the hell out of here.
To lecimy na górę.
Immediately to the bottom level train platform.
Aha, samo się zamyka. Już?
Attention, self-destruct
To jeszcze niżej jedzie? To czegoś ja tu nie rozumiem. To nie powinno jechać do góry? Na powierzchnię? Hmm. To ciekawe bardzo.
Um, Claire?
O!
Yeah?
Thank you for being so nice to me.
Jaki rdzeń.
For helping me.
Masa.
I'm really glad I met you.
Dlaczego ja jadę jeszcze niżej?
Really glad I met you too, Sherry. But save your thanks until I get you out of this place.
No dobra, no. Ja to bym na powierzchnię raczej wyłaził, no oni, oni nas dali pod ziemię. Nóż? Do, do czego mi ten nóż?
Initiated. Use the central elevator to evacuate immediately to the bottom level train
Aha. Dobra. Sobie zapiszę jeszcze, bo coś się chyba tutaj będzie działo. Widzę. Coś bym tu schował jeszcze do tego. To może? Przechowaj. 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 Dobra, resztę zostawimy. Nawet music się jakiś załączył. O!
Ten minutes until detonation.
Aha. Odliczanie do detonacji. No to trzeba się streszczać.
Sherry, run!
Dobra. Leżysz. No nie. Dobra, ja się z wami strzelał nie będę. A weźmiemy sobie roślineczkę na wszelki wypadek. Chodź, Sherry, chodź. Wiemy. Złaź na dół. Gdzie ta Sherry jest?
To the bottom level train platform.
A, idzie Sherry, dobra.
Attention, self-destruct sequence initiated.
Chodź.
Of course. The stupid thing's locked.
No.
Hold on.
Sherry, what are you...
I think I can open it from the other side.
No masz, lezie tutaj tym.
Self-destruct sequence initiated. Nine minutes until detonation.
Oh, God damn it, your time sucks.
A ja was chyba tym potraktuję. Pasem.
What the fuck?
Attention, self-destruct initiated.
No, jeszcze któryś?
Use the central elevator to evacuate immediately to the bottom level train platform.
Dawaj, Sherry, właź tam.
I got it!
Jej, hurra.
Attention, self-destruct sequence
No, kurde, gdzie się za drzwi chować?
Hurry, Claire!
Use the central elevator to evacuate immediately.
Huh. Nice work.
O, ale zbiorniki nagrzane, ale zaraz walną. Uff, uff. Chodź, Sherry, chodź.
Attention, self-destruct sequence initiated. Use the central elevator to evacuate immediately to the bottom level train platform. Attention, self-destruct minutes
Dawaj, Sherry, lecimy.
Sherry, you hanging in there?
until detonation.
I'm right behind you!
Elevator to evacuate immediately to the bottom level train platform.
Atta girl. I think we're almost out of here.
Claire!
O, ciuchcia.
Maybe we can use that.
Worth a try.
Attention, self-destruct sequence initiated.
Dawaj.
Use the central elevator to evacuate immediately to the bottom level train platform.
Aha, tu są schodki.
Attention, self-destruct sequence initiated. Use the central elevator to evacuate.
A, co to znowu jest?
What are you doing?
I gotta get this train moving.
Aha.
I need you to stay right here, okay?
Okay. I promise I won't move.
Good.
Be careful.
Always.
Of course. I will be very, I will be very careful.
Attention, self-destruct sequence initiated.
Gdzie tutaj się idzie? Aha, pewnie muszę wyleźć stąd.
Use the central elevator to evacuate immediately to the bottom level train platform.
Aż się jąkać zacząłem z wrażenia. O! O człowieku.
Attention, self-destruct sequence initiated.
Zaraz będę miał miejsce na tego miniguna.
Okay. All right. Did something. Okay. All right, it's working.
Claire!
O, Leon.
Leon? You're down here too?
Yeah, but the whole place is coming down. Look, you need to get out. Fast!
I know. I found a way out. I think, I think we can all make it. Where are you now?
Claire, are you still there?
Leon? I'm sorry, you're breaking up.
Don't worry about me. Just get out of here!
Mhm.
Leon! Leon!
No i ciekawe co teraz.
Damn!
Teraz już mogę wziąć. O! Ciekawe, kogo mam tu siekać tym.
Seven minutes until detonation.
A to zjeżdża jeszcze niżej. O, nasz kumpel.
Why can't you just die?
Masakra. Gdzie tam wlazłeś? O, człowiek. Już po Claire. No. Chyba to nie jest dobry pomysł. No weźcie. Masz po oczach. O, rzecz. Oj się wściekł. Pa jaka łajza. No nie, no to kurde bydle jest wstrętne. Idę z tej strony. Gdzie on jest? Ten łajza. A tu jest. Obróć się do mnie. Pokaż oczy. Amunicja mi się kończy. Kiepsko. Jej! Wstrętny gnoju. Jaki ty jesteś paskudny. Teraz się wreszcie rozpadłeś, czy jeszcze nie? A już chyba tak. Bez jaj, ile można z nim walczyć.
Claire!
It's okay. I'm here.
O, ale ma pazury odbite.
We're getting out of here.
No dobra, a Leon gdzie? Przyjdzie czy nie przyjdzie? Wagony doczepione, a Leona nie ma. Ja myślałem, że to Leon się wybija.
Ciekawe, gdzie ten tunel prowadzi. Które miejsce? No chyba się udało. Słuchajcie. Chyba udało nam się ogarnąć tą gierkę. Chyba przeszliśmy całą. Zostawcie, słuchajcie, subika, zostawcie łapkę w górę.
So what's the first thing you want to do when we get out of here?
Następną część, e, trzecią, myślę, że zaczniemy
I want to see where you live.
Okay.
gdzieś w najbliższym czasie.
I shower.
Jak macie jakieś propozycje, co moglibyśmy ograć, co macie ochotę zobaczyć, jaki gameplay, piszcie w komentarzach.
Really?
<clears throat> O, i Leon się
Claire!
Leon!
pojawił. No siemanko.
It's so good to see you.
I told you we'd make it, didn't I?
You did.
He, on w wagonie siedział, cwaniaczek cały czas. No koniec mamy, słuchajcie, tak jak mówiłem. No, to już pominiemy tą końcówkę, nie będziemy tutaj siedzieć i czekać. O. Dobra. A co to było? No nieźle, nieźle. No dobra, słuchajcie, dziękuję wam wszystkim e, za oglądanie. Ten odcinek był bardzo krótki. Jak się okazuje, końcóweczka to była. Nawet nie, nie sądziłem, że to już będzie tak stricte koniec gry. E, tak jak was prosiłem, zostawcie łapkę w górę, pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału. No i piszcie w komentarzach, na co mielibyście ochotę następne i tak dalej. Komentujcie, chętnie odpowiem. No to co, to do zobaczenia na następnym odcinku z jakiejś gry, na przykład z Resident Evil trzy. Trzymajcie się, hej!